Robi fajne woblery. Tutaj mamy już cały regał, który został na stałe przejęty przez Huntera.
A jakie ty masz swoje ulubione?
No, dla mnie przede wszystkim pstrągowy klasyk Ronin twitchowy. Dał mi du- dużo fajnych ryb. Hunter wleciał w końcu do nas na sklep. Miętus, sklep wędkarski. No to co? Witam was wszystkich bardzo serdecznie i mile w kolejnym filmie. Wlatuje do nas nowość na sklep. Wleciała i jest. Woblery Hunter. Chyba każdemu znana klasyka Andrzeja Lipińskiego. Zobaczcie, ile tego mamy. Także wszystkie, wszystkie Huntery. Bardzo znane mi woblery. Tutaj akurat mamy bardzo, bardzo dużo. Nawet nie wiedziałem, że jest taki duży. Joda, klasyka Joda w X X L rozmiarze. Zobaczcie, trochę tych jod jest. I też na pewno też na pewno Joda, czy wszystkie, wszystkie znacie chyba Huntery, także wiecie, o co chodzi.
Uwaga, ostre kotwice.
Też wersje jakieś boleniowe. Ja akurat boleni nie łowię, ale też pan Andrzej robi fajne woblery. Tutaj mamy już cały regał, który został na stałe przejęty przez Huntera. Właśnie wersje yy, typowo boleniowe. I też jakieś tutaj małe kołowro-, małe woblerki.
A jakie ty masz swoje ulubione?
No, dla mnie przede wszystkim pstrągowy klasyk Ronin twitchowy. Dał mi du- dużo fajnych ryb. Jakoś teraz ostatnimi sezonami odeszłem trochę od Twitcha i od woblerów, ale muszę was zapewnić, że jeżeli na nowy sezon pstrągowy chcecie się zaopatrzyć w jakieś woblery i tak to klasyka mówi, w styczniu próbować na jakieś yy, większe przynęty, to myślę, że właśnie Ronin na pewno da wam, da wam ryby. Typowo twitchowo podbijać szczytówką. Jest też tych yy, kolorów trochę więcej.
niż jak ja zaczynałem łowić. Tutaj jest fajny, fajny kolor i powiem wam, że na niego troszeczkę też połowiłem w tym sezonie. Ale tak jak mówię, ja trochę mało tego ostatnio na tego Twitcha łowiłem i chyba warto to zmienić, bo zauważyłem, że jednak trzeba chyba iść w takie duże i może przyszły sezon właśnie połowię właśnie czymś dużym, takim Twitchem albo jakimś woblerem inaczej prowadzonym z nurtem pod nurt i żeby faktycznie ten pstrąg uderzył w coś takiego dużego, nie? Żeby skusić tego ogromnego pstrąga. I zobaczcie sobie tutaj, tak jak mówiłem, moim faworytem jest Joda, ale tak samo akurat tutaj są, yy, bo jeszcze dopiero to segregujemy, ale klasyka.
Joda.
Zaraz tutaj znajdę co. O, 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 o. Zobaczcie. I mój konik, no.
Twój konik.
Śmiało polecam. Także też fajne jakieś właśnie pod, podklenia, bo też jest, są smużaki, tutaj tak zwana brąba. Yy, no zobaczcie, jest tutaj tego, także wiecie, że to jest. Możecie wbijać i...
Podlinkujemy wam parę, parę sztosów.
Tak, mamy już, mamy już Huntera, także myślę, że na nowy sezon jak najbardziej. Tutaj jeszcze coś mam, co nie patrzyłem. O, taki woblerek. Też ja tam ogólnie wszystkich tych najbardziej jodą zawsze poławiałem. A jest też jeszcze, może warto też spróbować właśnie z Huntera jakiegoś innego woblera wziąć. Zapewniam was, że są łowne. Zobaczcie, tutaj jeszcze są takie wersje.
A może widzowie nam napiszą, jakie są ich ulubione modele.
Także Hunter wleciał w końcu do nas na sklep. Miętus, sklep wędkarski. Jesteśmy przy temacie, troszeczkę wam poszedłem w tematy pstrągowe, to chcę wam pokazać, bo sezon trout area rusza, także wszystkie stawy już okoliczne, przynajmniej u nas, są zarybione i łowimy tęczaki, a wiele łowisk trout area wymaga specjalistycznych sprzętów, między innymi ko, nie kołowrotków, kołowrotków też, <laughs> podbieraków, przede wszystkim z gumową sztycą.
Też.
I chcę wam pokazać, że u nas w sklepie zakupicie sobie też takie kołowrotki. W miarę popularne, jeżeli chodzi...
Podbieraki.
Aha, cały czas. Ja cały czas w kołowrotkach, bo kręciliśmy jakieś tematy tutaj o kołowrotkach i tak jakoś mi się to knoci. Także już nam tam Tomek właśnie przyniósł. Eee, Krzysiek Stepanow rozwinął wędkarstwo trout area bardzo, bardzo mocno w Polsce i z Favorita większość ludzi kupuje te. My akurat Favorita nie mamy, ale myślę o tym, że w przyszłym sezonie może uda się, żeby ta firma była. A na razie pokażę wam, jakie my mamy firmy, które możecie sobie kupić u nas w sklepie. Także zapraszam. Szukałem trochę i znalazłem, że u nas w sklepie jesteście w stanie kupić sobie podbieraki do trout area i znalazłem trzy, trzy wersje, każdy z innej firmy, także zobaczcie sobie. Pierwszy podbierak, który wypatrzyłem, jest to podbierak Berkley. Czym charakteryzują się takie podbieraki? Przede wszystkim tym, że jest gumowy kosz, czyli cała ta siatka jest gumowa.
Yy, Chodzi, po co to jest yy, zrobione? Po to, żeby nie niszczyło śluzu ryby przede wszystkim, a takie łowiska typowe trout area charakteryzują się tym, że te ryby się łowi dość często i wypuszcza, więc nie wolno tych ryb ani kłaść na ziemi. Yy, też na matach raczej takich ryb się nie mierzy. Wiadomo, że jak są większe, to my tam czasem mierzymy, no bo nie łowimy typowo na zawodach, ale jeżeli takie zawodnicze, to siatka ma być krótka, gumowa i ma mieć duże oczka. I tak jak tutaj, zobaczcie, jest właśnie ta wersja z Berkleya. Często właśnie takie ryby wyczepia się zaraz w podbieraku i czasami rusza się szybko podbierakiem na bezzadziarowych hakach, żeby ryba sama się wyczepia. Chodzi o szybkość tylko. Rybę wsadzamy w podbierak, ruszamy, wyczepiamy i następna, i następna. I w sumie głównie o to chodzi. I większość łowisk trout area wymaga takich podbieraków, także właśnie chciałem Wam pokazać, że jednak takie podbieraki też można u nas w sklepie zakupić. To jest pierwszy z Berkleya. Tutaj troszeczkę inny, inaczej zrobiony. Dlatego go wziąłem z Iron Claw'a. Tylko muszę zobaczyć, jak to się otwiera, bo szczerze mówiąc... Aha, czyli otwieramy i przesuwamy i jest tutaj taki worek. Wszystkie te podbieraki Trout Area mniej więcej są podobne, nie? Tutaj akurat ta wersja troszeczkę ma inne oczka. No jest większy, większy ten podbierak, nie? To już nie chodzi o samą estetykę podczas yy, podbierania tych ryb, tylko po prostu o to, żeby szybko tę rybę podebrać. Tylko ten jest, powiem wam, że ten, ten akurat Iron Claw jest taki... Ja bym go nie chciał na przykład, bo jest dla mnie za ciężki. Ciężki to jednak przy tych podbieraniu tych ryb w porównaniu do tego. Tutaj rozłożymy. Na pewno Berkley na pewno wypada lepiej. Jest, Berkley też jest dłuższy, ale to wiadomo, no jeżeli ktoś by chciał taki, yy, są plusy i minusy. Ten jest rozkładany, a ten jest fajnie składany, nie? Nie zajmuje dużo miejsca, bo można faktycznie, nie każdy ma tak dużo miejsca w samochodzie, nie każdy ma samochód, może ktoś na rowerze jedzie na trout area, różnie to bywa. Można go złożyć, a można też je stosować, wiadomo, do innego, innego typu spinningu, nie? Do szczupaków tak samo czy okoni, taki podbierak mieć ze sobą. I to jest druga wersja Iron Claw i trzeci podbierak, już taki chyba naj, najlepszy z nich wszystkich. Jest to nowość yy, Prorex. Tak jak w tym roku mieliśmy okazję testować trochę przynęt i sprzętów z Daiwy i testowaliśmy też wędkę Prorexa, yy, Multik. No i tutaj mamy, już to sobie odczepię, co mi się tutaj zahaczyło.
Karabinczyk w zestawie.
Tak to wygląda.
Podbierak czym charakteryzuje się? Na pewno wyposażony jest w karabinczyk, więc można sobie go zahaczyć powiedzmy gdzieś z tyłu. Zazwyczaj kurtki jak mają takie spinningowe. Czyli faktycznie ten podbierak może być stosowany na szczupaka śmiało. No też wydaje mi się, że poławianie szczupaków takim podbierakiem na pewno będzie też lepsze podbieranie. Yy, przez to, że są duże oczka, nie? Tak to się tutaj robi. On jest tak składany. Troszeczkę inaczej niż te wcześniejsze wersje.
Wiadomo, co szczupak nieraz potrafi zrobić, jak ktoś nie ma niezagięte zadziory w takim koszu.
Tak, także myślę, że taki, taki podbierak na pewno, jak kotwica wejdzie, no nie, nie opląta się to, także takie oczka mają dużo plusów i przede wszystkim siatka jest gumowa, nie?
To, że
Nie niszczy tego śluzu ryby, to jest na pewno na plus. Aczkolwiek to, to jest guma, więc mi się wydaje, nie ma w środku żyłek, tak jak w ogumionych, na przykład jakiegoś materiału, więc może też to się przeciąć. Jak to się przetnie, no to też jest minus, więc raczej są plusy i minusy, to są typowo podbieraki stosowane do trout area. I ten jest dość głęboki, więc on jest taki typowo szczupakowy, ale myślę, że raczej yy, przejdzie na tych łowiskach. Jest jeszcze dodatkowo troszeczkę przedłużany. Zobaczcie, <laughs> jakie przedłużenie. Ile to jest?
dziesięć centymetrów.
dziesięć centymetrów. Także tak to wygląda. Myślę, że fajna opcja. Takie pod... Dowiedzieliście się na pewno, że takie podbieraki są. A jest sezon trout area. Postaram się, żeby w przyszłym sezonie może tego faworita też wrzucić na sklep. A na razie póki co, jeżeli szukacie podbieraka trout area, możecie zakupić go u nas w sklepie Miętus. Także myślę, taki filmik na szybko. Dowiedzieliście się o Hunterach. Jak najbardziej klasyka gatunku. Myślę, że każdy dobry sklep wędkarski, taki jak między innymi nasz, powinien Huntera mieć. A tak samo podbieraki z gumową sztycą. Przypominamy też o Black Friday, bo się niedługo zaczyna, także śledźcie nasze media społecznościowe, bo wszystko minus dwadzieścia procent na wszystkie produkty, także będzie naprawdę warto skorzystać z tej promocji. Święto wędkarskie, Black Friday to już nie tylko sklepy z odzieżą, ale także sklepy wędkarskie też już coraz więcej się to dzieje. Także myślę, że tyle i do zobaczenia na kolejnych filmach. Pięć.